Drodzy widzowie. Jura zamierza wprowadzić w przyszłości, niedalekiej przyszłości, zabezpieczenia w formie autoryzacji produktów. Chodzi tu o po prostu podróbki. Są podróby na rynku, te opakowania są bardzo fajnie wykonane i trudno rozpoznać, które jest które. Dlatego też zachęcam Was do kupowania u dystrybutorów autoryzowanych tych akcesoriów. Oczywiście również u mnie na sklep primocaffe.pl, bo u nas na pewno dostaniecie oryginalne produkty, no ale ponieważ jest dużo podrób na rynku, które są naprawdę fajnie wykonane, trudno rozpoznać, które jest które, a oczywiście skład tych tabletek jest zupełnie inny. Dlatego Jura wprowadza w trakcie wprowadzania zabezpieczeń na zasadzie kodu QR. Będzie można sobie zweryfikować, czy dany produkt jest rzeczywiście oryginalny. Na stronie jest taka będzie autoryzacja. Także szczegóły w przyszłości wkrótce przekażę Wam. Pozdrawiam, Primocaffe. Hej.